Demon! Cześć, e, powiem tak, jest to siedemnasty dzień już tutaj po zabiegu. E, wczoraj miałam okazję rozmawiać z taką znajomą, e, która, e, której pies w wieku czterech miesięcy też przeszedł właśnie ten sam zabieg, tylko z trochę innych powodów. E, I teraz od operacji minęło już sześć miesięcy, ona mówi, że prawie nie ma e, różnicy między zdrową a chorą łapą, co jest tutaj dla nas na pewno e, dobrą wiadomością i, i taką nadzieją. Ok, ja Wam go dzisiaj pokażę. Zobaczycie sobie, jak on tutaj wygląda. A! O. Czasem tą łapę stawia bardziej, czasami mniej. O, teraz na przykład było bardzo ładnie przez moment. I zobaczcie. O, tak wyglądają te zszywki tutaj, które ma. Będziemy je zdejmowali za dwa dni. Ale mimo to kołnierz oczywiście ja mu zostawię na wszelki wypadek, ponieważ boję się, że znowu zrobi to samo, co ostatnio. No okej, także my się żegnamy, Was pozdrawiamy i lecimy sobie dalej.